Piątkowy wieczór w Lublińcu był wilgotny i chłodny, typowy dla końca października. Ulice tego małego miasta w województwie śląskim tętniły życiem. Młodzi ludzie wychodzili z pracy, studenci zbierali się w barach, a żołnierze z pobliskiego 25. Pułku Kawalerii Powietrznej mieszali się z cywilami w lokalach rozsianych po centrum. W jednym z tych miejsc, niewielkim barze o nazwie Pod Orłem, przy kontuarze siedziała kobieta, która wyglądała jak każda inna trzydziestolatka spędzająca wieczór po pracy. Miała na sobie czarną, skórzaną kurtkę, ciemne dżinsy i proste czarne kozaki. Włosy, ciemnobrązowe i gładko związane w niski kucyk, opadały jej na ramiona. Przed nią stała szklanka wody mineralnej z cytryną. Nie piła alkoholu. Nigdy nie piła na służbie. A ona była na służbie, choć nikt w tym barze o tym nie wiedział. Jej imię było Anna Krawczyk. W prawdziwym życiu była kapitanem jednostki wojskowej komandosów, jednej z najbardziej elitarnych formacji sił specjalnych w Polsce. Miała za sobą 12 lat służby, operacje w Afganistanie, Iraku, szkolenia z SAS w Wielkiej Brytanii, certyfikaty snajperskie, instruktorskie, medyczne. Jej ciało było wypracowane, wyrzeźbione przez lata treningu, ale ukryte pod luźnym ubraniem. Twarz miała zwyczajną, niewyróżniającą się, co w jej branży było zaletą. Nikt nie patrzył dwa razy na Annę Krawczyk na ulicy, a to właśnie było jej największą bronią. Tego wieczoru była tu, by obserwować. Wywiad wojskowy otrzymał informację o potencjalnym wycieku informacji niejawnych z jednostki w Lublińcu. Ktoś fotografował dokumenty, ktoś rozmawiał z niewłaściwymi ludźmi. Anna została wysłana, by przebywać w mieście, obserwować wzorce zachowań żołnierzy poza bazą, wyłapywać podejrzane kontakty. To była rutynowa obserwacja, żmudna, ale konieczna. Siedziała przy barze od godziny, sącząc wodę, udając, że czeka na przyjaciółkę i dyskretnie obserwowała ludzi wchodzących i wychodzących. Wtedy do baru weszła grupa młodych żołnierzy. Było ich czterech, wszyscy w wieku około 20 lat, w cywilnych ubraniach, ale ich postawy, krótkie fryzury i głośne, pełne testosteronu rozmowy natychmiast zdradzały ich przynależność wojskową. Anna rozpoznała oznaki, rekruci, pewnie z 6. Brygady Powietrzno-Desantowej, która od niedawna prowadziła szkolenia rotacyjne w pobliskim ośrodku. Jeden z nich, wysoki blondyn o szerokiej szczęce i zbyt pewnym wzroku, natychmiast przykuł jej uwagę. Nie dlatego, że był podejrzany, ale dlatego, że był głośny. Jego śmiech niósł się przez cały bar, zbyt ostry, zbyt dominujący. Coś w jego energii mówiło: problem. Zignorowała ich, wracając do swojej wody. Nie była tu po to, by oceniać charaktery. Była tu po to, by znajdować złodziei tajemnic wojskowych. Ale to, co wydarzyło się w następnych minutach, zmieniło całkowicie kierunek jej wieczoru.
Grupa rekrutów zamówiła piwo i zebrała się przy stoliku w rogu, ale blondyn, ten, którego Anna instynktownie oznaczyła jako lidera, nie usiadł. Zamiast tego podszedł do baru, stanął tuż obok niej zbyt blisko i oparł się o kontuar z wyraźną pewnością siebie kogoś, kto jest przyzwyczajony do bycia centrum uwagi. Hej, samotna damo, powiedział, nie patrząc na nią, tylko na barmanki po drugiej stronie lady. Czekasz na kogoś, czy mogę się przyłączyć? Anna nie podniosła wzroku. Czekam. Na chłopaka? Jego ton był zalotny, ale z nutą agresji, jakby odmowa była jedynie przeszkodą do pokonania, nie odpowiedzią do zaakceptowania. Na przyjaciółkę. Aha, zaśmiał się. Krótko. Czyli właściwie nie czekasz na nikogo ważnego. Anna poczuła pierwsze drgnięcie irytacji, ale stłumiła je. To było jego pierwsze przekroczenie granicy, ale wciąż w obszarze zwykłej męskiej bezczelności. Nic, czego nie widziała 1000 razy. Proszę, szanuj moją przestrzeń, powiedziała spokojnie, nie patrząc na niego. Przestrzeń? Roześmiał się głośniej. Słuchaj, jesteś w barze. Tu nie ma przestrzeni. Tu się rozmawia, poznaje ludzi. Może trochę się rozluźnij. Teraz spojrzała na niego. Jej oczy były spokojne, ciemne, nieczytalne. Nie jestem zainteresowana rozmową, dziękuję. Przez moment wydawało się, że to wystarczy. Blondyn uniósł ręce w geście kapitulacji, uśmiechając się cynicznie. Okej, okej, zrozumiałem. Lodowa królowa. Odwrócił się, jakby miał wrócić do swoich kolegów, ale wtedy zatrzymał się, obejrzał przez ramię i dodał. Choć szkoda. Wyglądasz jak ktoś, kto mógłby się odprężyć, gdyby tylko pozwolił sobie mężczyźnie pokazać, jak się bawić. Anna zacisnęła palce wokół szklanki. To była eskalacja. Nie zaproszenie, ale pouczenie. Insynuacja, że ona jest problemem, że jej odmowa jest nieracjonalna. Klasyczne zachowanie mężczyzny, który nigdy nie usłyszał nie jako pełnego zdania. Postanowiła zignorować go. Odwróciła się z powrotem do baru, udając, że sprawdza telefon. Ale wtedy poczuła coś, co sprawiło, że jej wszystkie instynkty stanęły na baczność. Dłoń na jej ramieniu. Mocną, posesywną dłoń. Hej, nie odwracaj się ode mnie, kiedy z tobą rozmawiam, powiedział jego głos teraz bardziej ostry. To niegrzeczne. Anna nie ruszyła się. Przez moment siedziała absolutnie nieruchomo, czując ciężar jego ręki na swoim ramieniu. Jej umysł pracował szybko, oceniając sytuację. Mogła to zignorować. Mogła wstać i wyjść. Mogła głośno poprosić go, żeby przestał, ale coś w tej chwili, w jego dotknięciu, w jego tonie, w arogancji, która pozwalała mu sądzić, że ma prawo dotykać obcej kobiety, ponieważ ona go zignorowała, Uruchomiło coś głębszego. Nie chodziło już tylko o tę sytuację. Chodziło o każdą sytuację tego typu, którą widziała, której doświadczyła, którą inne kobiety doświadczały każdego dnia. Położyła swoją dłoń na jego ręce. Delikatnie, spokojnie, ale z wystarczającym naciskiem, by go zatrzymać. Zabierz rękę, powiedziała cicho, nie patrząc na niego. Co? Dlaczego jesteś taka spięta? To tylko zabierz rękę. Tym razem jej głos był twardy jak stal. Blondyn zawahał się, ale zamiast posłuchać, zacisnął palce mocniej. Słuchaj, nie... Wiem, co jest twoim problemem, ale... Wtedy Anna się poruszyła. To trwało mniej niż 2 sekundy. Jej prawa ręka złapała jego nadgarstek, jej ciało obróciło się na stołku, a w następnym momencie jego ramię było wyciągnięte za nim w bolesnym kącie, a jego twarz była przyciśnięta do kontuaru baru. Nie była to pełna technika obrony, nie chciała mu złamać ręki, ale była wystarczająco skuteczna, by unieruchomić go całkowicie. Jego przyjaciele zerwali się z miejsc, ale zamarli w pół kroku, nie rozumiejąc, co właśnie się stało. Anna trzymała go tam przez chwilę. Jej głos cichy, spokojny, wypowiadany tuż przy jego uchu. Powiedziałam, zabierz rękę. Puściła go. Blondyn odskoczył, potykając się, jego twarz czerwona z upokorzenia i szoku. Potarł nadgarstek, patrząc na nią z niedowierzaniem. Co do cholery, jesteś szalona? Anna odwróciła się z powrotem do baru, sięgając po szklankę z wodą, jakby nic się nie stało. Jestem kimś, kto poprosił cię grzecznie. 2 razy. Nie posłuchałeś. Jeden z jego kolegów, niższy brunet o piegowatej twarzy, podszedł bliżej, próbując rozładować sytuację. Hej, słuchaj, on tylko chciał pogadać. Nie musiałaś? Nie musiałam? Anna spojrzała na niego, jej oczy zimne. Nie musiałam szanować swojej przestrzeni? Nie musiałam bronić się, kiedy ktoś mnie dotyka bez pozwolenia? Wyjaśnij mi, co musiałam zrobić. Brunet cofnął się, podnosząc ręce. Okej, okej, spokojnie. Ale blondyn nie skończył. Jego ego zostało zranione. A teraz z alkoholem w 1900 organizmie i kolegami obserwującymi nie mógł po prostu odejść. Wiesz co, myślisz, że jesteś taka twarda? Myślisz, że ten mały ruch z samoobrony cię ratuje? Jestem żołnierzem, skarbie. Sześci. Brygada powietrzno-desantowa. Przetrwałem trening, którego ty nawet nie przeżyłabyś pierwszego dnia. Więc może zanim zaczniesz mi pokazywać jakieś sztuczki, zastanów się, z kim rozmawiasz. Anna odłożyła szklankę. Powoli, precyzyjnie. Obróciła się do niego, siadając prosto na stołku i spojrzała mu prosto w Oczy. Szósty. Brygada powietrzno-desantowa, powtórzyła, jej głos spokojny, ale z lekkim odcieniem czegoś, co mogło być rozbawieniem. Rotacja szkoleniowa. Tydzień trzeci. Szkolenie podstawowe, skoki spadochronowe, trening taktyczny, symulacje bitewne, tak? Blondyn zmarszczył brwi. Skąd? Jesteś rekrutem, ciągnęła Anna, jej ton teraz bardziej nużący niż zły. Pewnie masz za sobą jakieś 6, może 7 miesięcy służby. Zdałeś testy fizyczne, przeszedłeś podstawowe szkolenie desantowe i teraz myślisz, że jesteś elitą. Myślisz, że zielony beret robi z ciebie bohatera. Myślisz, że mundur daje ci prawo do traktowania cywilów, zwłaszcza kobiet, jak przedmiotów. Jego twarz stwardniała. Nie wiesz, o czym mówisz. Nie? Anna sięgnęła do wewnętrznej kieszeni swojej kurtki. Przez moment w barze zrobiło się cicho. Wszyscy obserwowali. Nawet barman przestał wycierać szklanki. Anna wyciągnęła niewielkie czarne etui i otworzyła je, kładąc na barze. To była legitymacja wojskowa. Ale nie zwykła. To była legitymacja z emblematem JW Komandosów, pieczęcią dowództwa sił specjalnych i zdjęciem Anny w pełnym mundurze bojowym. Kapitan Anna Krawczyk, jednostka wojskowa Komandosów, dowódca sekcji operacyjnej, weteran misji ISAF w Afganistanie, instruktor walki wręcz i taktyki miejskiej, certyfikowana snajperka z ponad 1000 godzin szkoleniowych w działaniach antyterrorystycznych. Jestem tu na operacji wywiadowczej. Działam pod przykryciem. I ty, rekrucie, właśnie zwróciłeś na siebie moją uwagę w najgorszy możliwy sposób. Cisza w barze była absolutna. Blondyn stał bez ruchu, jego twarz zbladła. Jego koledzy cofnęli się jeszcze bardziej. Kilka osób przy innych stolikach odwróciło się, by patrzeć. Anna schowała legitymację i spojrzała na rekruta zimno, spokojnie. Twoje nazwisko? On nie odpowiedział. Stał jak sparaliżowany. Pytam o twoje nazwisko, szeregowy. Powtórzyła, tym razem z autorytetem, który rozkazywał, nie prosił. Kamil Nowicki, wyjąkał. Jednostka? 6. Brygada powietrzno-desantowa, 3. batalion, kompania Charlie. Anna skinęła głową. Usiądź, Nowicki. On nie usiadł. Stał, wciąż oszołomiony. To był rozkaz, nie sugestia. Usiądź. Tym razem posłuchał. Opadł na najbliższy stołek. Jego koledzy stali obok, nie wiedząc, co robić. Anna wstała, podeszła bliżej i stanęła przed nim, opierając się o bar, patrząc na niego z góry. Więc powiedz mi, Nowicki, co ci powiedzieli podczas waszego szkolenia o zachowaniu w miejscach publicznych, o reprezentowaniu armii poza bazą?
Że mamy być profesjonalni, szanować cywilów. Profesjonalni, szanować cywilów. Anna powtórzyła te słowa powoli. A szarpanie kobiety w barze, ponieważ odmówiła ci rozmowy. Czy to jest profesjonalne? Czy to jest szacunek? Nowicki spuścił wzrok. Nie, pani kapitan. Nie słyszę. Nie, pani kapitan. Powtórzył głośniej. Anna wyprostowała się. Słuchaj uważnie, bo powiem to tylko raz. Nie obchodzi mnie, czy jesteś rekrutem, czy generałem. Nie obchodzi mnie, ile masz treningów, ani jak mocno myślisz, że jesteś twardy. Jeśli nie rozumiesz, że kobieta mówiąca nie to kompletne zdanie, jeśli myślisz, że mundur daje ci prawo do dominowania nad innymi, jeśli uważasz, że siła fizyczna oznacza moc moralną, to nie jesteś żołnierzem. Jesteś zagrożeniem. Dla swoich kolegów, dla misji, dla wszystkiego, co ten mundur powinien reprezentować. Nowicki skinął głową, nie podnosząc wzroku. Teraz odpowiesz mi na jedno pytanie, ciągnęła Anna. Czy byłby tu dziś jakiś twój dowódca, kapitan, major, ktokolwiek, kto widząc, co zrobiłeś, pochwaliliby cię? Czy uważałby, że dobrze reprezentujesz brygadę? Długa cisza. Potem cicho. Nie, pani kapitan. Dlaczego? Ponieważ zachowałem się jak idiota. Anna przez moment studiowała go. Widywała setki młodych żołnierzy takich jak on. Większość z nich nie była z natury zła. Byli głupi, przepełnieni testosteronem, źle wychowani, otoczeni przez kulturę, która nagradzała dominację i kara na słabość. Ale głupota nie jest karą na całe życie. Można się z niej wyleczyć, nauczyć, zmienić. Wstań, powiedziała. Nowicki wstał szybko, sztywno, jak na apelu. Przeprosisz mnie, publicznie, a potem przeprosisz każdą kobietę w tym barze, która była świadkiem twojego zachowania. A potem wrócisz do bazy, zgłosisz się do swojego sierżanta i powiesz mu, że na prośbę kapitana z jednostki komandosów masz zostać wyznaczony na dodatkowy tydzień służby społecznej w bazie, sprzątanie toalet, kuchnia, cokolwiek, co najbardziej cię upokorzy i nauczy pokory. Czy to jasne? Tak, pani kapitan. A jeśli jeszcze kiedykolwiek, gdziekolwiek dotkniesz kobiety bez jej pozwolenia, jeśli jeszcze kiedykolwiek zignorujesz nie, gwarantuję ci, że osobiście dopilnuję, żebyś został usunięty z armii. Nie odczekasz swojej emerytury. Nie będziesz dumnym weteranem. Będziesz wyrzucony z powodu niewłaściwego zachowania. I to będzie jedyna rzecz, którą ludzie zapamiętają o twojej służbie. Czy to również jasne? Tak, pani kapitan. Anna cofnęła się. Więc przepraszaj. Nowicki odwrócił się do niej, jego głos był cichy, ale szczery. Przepraszam, pani kapitan. Zachowałem się okropnie. Nie mam wymówek. Skinęła głową. Teraz inne kobiety. Nowicki przeszedł przez bar, zatrzymując się przy każdym stoliku, gdzie siedziały kobiety i przepraszając. Jego koledzy stali jak posągi, nie śmiejąc się zrobić nic poza obserwowaniem. Niektóre kobiety przyjęły przeprosiny z skinięciem głowy. Jedna z nich, starsza kobieta z siwymi włosami, Spojrzała na niego surowo i powiedziała: może następnym razem nauczysz się myśleć, zanim zaczniesz działać. On tylko skinął głową i poszedł dalej. Kiedy skończył, wrócił do Anny. Mogę już iść, pani kapitan? Możesz, wszyscy możecie, ale pamiętaj, twoje zachowanie dzisiaj nie zostanie zapomniane. Jeśli wrócę tu za tydzień i usłyszę, że którykolwiek z was powtórzył coś podobnego, będą konsekwencje. Oficjalne konsekwencje. Zrozumiano? Tak, pani kapitan, odpowiedziała grupa jednocześnie. Idziecie. Odeszli szybko, z opuszczonymi głowami przez bar, który wciąż był cichy, obserwujący. Kiedy drzwi zamknęły się za nimi, atmosfera powoli zaczęła wracać do normy. Rozmowy wznowiły się, muzyka wydawała się głośniejsza, życie toczyło się dalej. Anna wróciła na swoje miejsce przy barze. Barman, mężczyzna po 50 z siwą brodą, podszedł do niej, wycierając szklanki. Nie wiedziałem, że wojsko wysyła takich ludzi jak ty, powiedział z szacunkiem. Nie wysyła, odpowiedziała Anna. Spokojnie, ale czasami jesteśmy tu, gdzie trzeba. Przez następną godzinę Anna siedziała w barze, dokończając swoją obserwację, choć wieczór już był w dużej mierze stracony. Zdarzenie z Nowickim było niewątpliwie tematem rozmów we wszystkich lokalach w okolicy i w bazie do rana. Jej operacja pod przykryciem była skompromitowana. Musiałaby zmienić lokalizację, być może nawet wygląd, ale w tej chwili to nie miało znaczenia, bo to, co wydarzyło się tego wieczoru, nie było tylko o jednym głupim rekrucie. To było o czymś większym. To było o wyznaczaniu granic, o przypominaniu ludziom, żołnierzom i cywilom, że szacunek nie jest negocjowalny, że kobieta, niezależnie od tego, czy nosi mundur, czy nie, nie jest terytorium do zdobycia, nie jest przeszkodą do pokonania, że nie jest kompletnym zdaniem. Dni później Anna siedziała w swoim biurze w bazie jednostki komandosów w Lublińcu, kiedy otrzymała telefon od dowódcy 6. Brygady, pułkownika Zawadzkiego, którego znała z lat wspólnej służby. Jego głos był zmęczony, ale wyraźnie rozproszony. Kapitan Krawczyk, dostałem raport od jednego z moich rekrutów, Kamil Nowicki. Powiedział mi, że spotkał cię w barze, że poprosił go, żeby zgłosił się do mnie po dodatkową służbę. Czy to prawda? To prawda, panie pułkowniku. Zawadzki westchnął. Możesz mi powiedzieć, co się stało? Anna opowiedziała mu całą historię. Rzeczowo, bez emocji, jak raport operacyjny. Kiedy skończyła, przez linię było długie milczenie. Rozumiem, powiedział w końcu Zawadzki. I dziękuję. Nie za to, że skompromitowałaś jego dumę, ale za to, że nie skompromitowałaś go całkowicie. Mogłaś złożyć oficjalną skargę. Mogłaś go zniszczyć. Mogłam, zgodziła się Anna. Ale nie zrobiłam tego, ponieważ widziałam coś, co warto uratować. Jest głupi i arogancki, ale nie jest stracony. Jeszcze nie. Ale jeśli nie nauczy się teraz, to stanie się problemem i wtedy już nie będę miała wyboru.
Zapewniam cię, że tak się nie stanie. Przeszedłem z nim długą rozmowę. Bardzo długą. Jest wstrząśnięty, ale myślę, że to był dla niego punkt zwrotny. Czasami młodzi ludzie potrzebują kogoś, kto ich zatrzyma. Naprawdę zatrzyma. Nie tylko krzyczy, ale pokazuje konsekwencje. Anna uśmiechnęła się lekko. To jest twoja praca, pułkowniku, nie moja, ale dziękuję, że mi w tym pomogłaś. Zawadzki zawahał się, potem dodał: Wiesz, Krawczyk, przez lata służby widziałem wiele kobiet w mundurach, które musiały walczyć o każdy centymetr szacunku. Widziałem, jak rezygnowały, bo system je złamał. Ale ty walczysz inaczej, nie przez krzyk, nie przez wymaganie specjalnego traktowania, po prostu przez bycie cholernie dobrą w tym, co robisz. To jedyny sposób, jaki znam, panie pułkowniku. I to działa. Rozłączyli się. Anna położyła telefon i spojrzała przez okno swojego biura na dziedziniec szkoleniowy, gdzie żołnierze wykonywali ćwiczenia taktyczne. Słońce świeciło jasno, niebo było czyste i niebieskie. To był dobry dzień. Nie idealny, nie wolny, od konfliktów, ale dobry. Tygodnie mijały. Anna kontynuowała swoją pracę wywiadowczą, ostatecznie lokalizując źródło wycieku informacji w jednostce w Lublińcu. Nie był to ktoś dramatyczny, tylko młody szeregowy, który fotografował dokumenty, by pokazać swojej dziewczynie, że pracuje nad ważnymi rzeczami. Został aresztowany cicho. Sprawa została zamknięta, a życie toczyło się dalej. Ale w zakamarkach wojskowych baz, w barach i kantynach opowieść o kobiecie w barze, która zmieniono w rekruta, stała się legendą. Niektórzy opowiadali ją jako przestrogę, inni jako źródło inspiracji. Młode rekrutki, kobiety, które dopiero zaczynały służbę, słyszały o Annie i czuły się mniej samotne. Wiedziały, że jeśli Anna mogła walczyć i wygrać, to one także mogły. A Kamil Nowicki dokończył swoją rotację szkoleniową. Zdał testy. Został oficjalnie przyjęty do 6. Brygady Powietrzno-Desantowej, ale coś w nim się zmieniło. Był cichszy, bardziej uważny, mniej arogancki. Kiedy jego koledzy zaczęli żartować z kobiet w barze podczas kolejnego wolnego wieczoru, zatrzymał ich. Nie, powiedział po prostu, nie robimy tego. Co? Dlaczego? Bo to nie jest śmieszne. Bo szacunek to nie żart. I bo nie chcę już nigdy więcej czuć się tak, jak czułem się tamtego wieczoru. Jego koledzy spojrzeli na niego dziwnie, ale nie naciskali, bo coś w jego głosie, coś poważnego, czegoś, co przerosło zwykłe dowcipy i brawurę, sprawiło, że przestali. I może w tym małym momencie, w tym małym barze, w tym małym mieście coś się zmieniło, nie wszystko, nie na zawsze, ale wystarczająco, by miało znaczenie.
Bo czasami zmiana nie przychodzi w wielkich reformach ani w głośnych protestach. Przychodzi w ciszy, w jednostce, w decyzji jednej osoby, by powiedzieć nie i w decyzji innej, by w końcu słuchać. I w tej ciszy Anna Krawczyk, kobieta, która nigdy nie krzyczała, by pokazać swoją siłę, ale używała jej tylko, gdy było to konieczne, wiedziała, że zrobiła to, co trzeba. Nie jako bohaterka, nie jako symbol, ale po prostu jako żołnierz, który rozumiał, że prawdziwa odwaga nie polega na dominacji, ale na ochronie, że prawdziwa władza nie leży w pięści, ale w decyzji, kiedy użyć tej pięści, a kiedy powstrzymać się i po prostu nauczyć. I w spokojnym biurze, w spokojnej bazie, w spokojnym kraju, który wciąż się uczył, co znaczy być równym, Anna zamknęła akta i uśmiechnęła się lekko do siebie, bo wiedziała, że mimo wszystkich wyzwań, mimo wszystkich uprzedzeń, mimo wszystkich głupich rekrutów, którzy jeszcze nie nauczyli się słuchać, czy zmieniało się. Powoli, trudno, ale zmieniało się. I to było warte każdej walki.